Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Newcastle United. Yy, oczywiście na wstępie proszę Was o lajka, suba, jeśli Wam się podoba yy, i chcecie zostać na dłużej, mnie to yy, zmotywuje do dalszego nagrywania. Yy, I zawsze fajnie, jak zostawicie tego suba, bo yy, na niektórych filmach jest aż Was ponad dziewięćdziesiąt procent bez subskrypcji, więc zachęcam do zostawienia tej subskrypcji. No i możecie też napisać komentarz jakiś. A my przechodzimy już do spotkania z Leicester City. Walniemy szybką symulację, zobaczymy, czy to będzie coś pomagać. Wygrywamy dwa do zera. Isco z dubletem, proszę Państwa. Isco wraca do, do żywych. Miejmy nadzieję, że taka forma się utrzyma panu Isco. Gramy teraz z Liverpoolem. Myślę, że jak do, tak dobrze nam poszło, pan Isco tak świetnie zagrał. Yy, Ocampos. No niby zwycięskiego składu się nie zmienia, ale jednak musimy trochę zmienić. Yy, dobra. Szybka symulacja z Liverpoolem i dwa do dwóch. Nie ma tragedii. Vlahović z golem, a więc Vlahović wskoczy do pierwszego składu, bo Icardi kompletnie nie, raczej chyba nie strzela. Teraz mecz z Manchesterem City. Manchester City jest liderem. My, no my jesteśmy dosyć nisko. Co Maximę może zagra Pavard może sobie. Mówiłem, że wstawię Vlahovicia za tego gola, no ale go nie wstawiłem. No a my przegrywamy trzy do jednego. Ale ta porażka z Manchesterem City była wliczona. No do miejsc pucharowych, no taki jest cel. Tracimy, tracimy niedużo do Evertonu, no cztery punkty. Więc jeszcze nie ma takiej tragedii, jaka mogłaby być. No ale trzeba wziąć się do roboty. Bo to tak być nie może, że my <clears throat> tak w kratkę gramy. No ale dużo teraz ciężkich meczy. Oferta z reprezentacji Belgii. Ja nie chcę prowadzić reprezentacji. I dobra, teraz czas na Manchester United, który jest czwarty. Yy, szybka symulacja. I wygrywamy dwa do zera. Bailey Hazard. Cristiano spudłował chyba karnego. Ale wygrywamy. Wygrywamy bardzo ważny mecz. No i to się liczy, to się liczy. Teraz trzeba powtórzyć to z Evertonem. Też ciężki mecz z Evertonem. Zwycięskiego składu się nie zmienia i liczymy na powtórkę. Niestety przegrywamy z Evertonem. Hazard trafił, ale my przegrywamy. I co? No i okienko transferowe się zbliża. Przesymulujemy jeszcze ten mecz z, z Southampton. Tutaj opuścili nas jacyś piłkarze. To też dobrze. Ronaldo trafia trzy razy. Jest na razie najlepszym strzelcem. Oferta wypożyczenia Wilsona. Niech idzie jak chce. Co miesięczny raport. Dobra, tam paru piłkarzy nas opuściło, ale to mało ważne.